Zastanawiasz się nad naprawą alusów? Obejrzyj ten filmik, a wtedy podejmiesz właściwą decyzję. Załóżmy, że ta kartka przedstawia strukturę naszej alufelgi. Po prostu wyobraźcie sobie, że tak wygląda struktura naszej alufelgi, która wyszła prosto z fabryki. I teraz co? Zaczynasz jeździć. No to alufelga pracuje, no bo gdzieś tam wpadniesz w dziurę i te wszystkie, to co widzisz, te wszystkie takie wyboczenia, że jest to bezpieczna praca alufelgi. Czyli te obciążenia, które zostały poddane, są po prostu bezpieczne i ta wytrzymałość tej alufelgi to wytrzymuje. A co się stanie, jeśli przekroczysz tą naszą granicę bezpiecznej pracy? No to co? Powiedzmy, to co teraz zrobię, to co teraz widzicie, to jest, i teraz to rozłożę. I teraz zobaczcie, to co widzicie tutaj, te wszystkie zagniecenia, wyobraźcie sobie, że wpadliście w dziurę i naruszyliście strukturę, która była idealnie gładka. Czyli teraz, jeżeli wpadniecie w jakąś dziurę, to ta kartka już nie, nie pracuje tak, jak chodziła na początku. I to jest bardzo ważne w tym, że nasze alufelgi utraciły już swoją pierwotną wytrzymałość i ta wytrzymałość jest dużo mniejsza jak na samym początku. Ale to jest jeszcze nic. Jedziecie teraz i dajecie tą alufelgę do naprawy, no bo już jest krzywa, tak? Nie jest już prosta. Pojechaliście sprawdzić, czy te wasze alufelgi są proste i okazuje się, że są krzywe. I co wam pan zaproponuje? To trzeba je prostować. A jak prostowanie? No to proszę bardzo. To tak wasza struktura teraz wygląda, żebyście byli świadomi po prostowaniu alufelgi. I jeszcze załóżmy, tylko załóżmy czysto teoretycznie, że ta alufelga pękła, no bo gdzieś było przekroczone, yy, przekroczona wytrzymałość dla tej alufelgi i pęka, tak? No to tak o teraz robimy. Ta w tym miejscu pękła, sobie w tym pękła, w tym pękła i w tym pękła. I teraz co wam pan powiedział? No to trzeba pospawać. No to zabieramy się za spawanie. I zatrzymajcie się na chwilę, bo teraz to, co wam powiem, to jest bardzo ważna, istotna kwestia, jeżeli chodzi o spawanie stopów aluminium, które są obrabiane cieplnie, które są nieobrabiane cieplnie, które są odlewnicze i tak dalej. Nigdy nie będzie wiedział ten gościu, co ma to pospawać, jaki to jest odlew stopu aluminium. I co, użyje po prostu jakiś tam drut, który będzie po prostu zbliżony do tej struktury, co macie w alufeldze. Ale nie wie, czy tak naprawdę, czy to jest ten, czy tyle miało być tych pierwiastków, czy tego, tej miedzi jest tyle, czy tego krzemu jest tyle, czy tego magnezu jest tyle. On tego nie wie.
On po prostu Wam dał, on tutaj dał drut, który jest zbliżony do tej struktury, ale nigdy tą strukturą nie będzie. I co się teraz stanie? No to zobaczcie. <clears throat> Żebyście byli świadomi tego, co robicie. I teraz co? Zobaczcie, jak to wygląda. Ta struktura się zmieniła. Zostało tutaj wprowadzone ciepło, zainicjowane, te pierwiastki się zmieniły. Niektórych przybyło, niektórych ubyło. Na pewno jest wszystko inaczej. Nigdy nie będzie tej struktury tak, jak była tutaj ta na początku. I teraz jakie problemy, oprócz tego, że nie wiemy, jaki materiał dać, żeby dobrze pospawać tą alufelgę, jeszcze może nas spotkać? No to teraz jest druga kwestia i to jest ostatnia kwestia, ale bardzo też ważna. Stopy aluminium mają duże powinowactwo do wodoru. A teraz zastanawiacie się, to skąd się weźmie ten wodór? No to Ci teraz powiem. Zacznijmy od samego początku. Pierwszą opcją, skąd się weźmie wodór, to jest nasza alufelga. Tu zostanie wyczyszczona, będzie spawał z tej strony, a z drugiej strony będzie pochłaniał wodór. Dlatego, że ten materiał będzie tak rozgrzany, że od drugiej strony będzie go po prostu pochłaniać, bo z tej strony nie jest wyczyszczony, a ta wilgoć nie jest tylko tutaj, gdzie on ją wyczyści, tylko jest tutaj, jest z tamtej strony, jest od boku. Ciężko jest w to uwierzyć, że ta wilgoć tak zostaje pochłonięta przez sam nasz materiał. Dobra, a teraz idziemy dalej. Skąd się może jeszcze wziąć wodór? A wyobraźcie sobie, że z samego gazu. Mamy naszą butlę i są przecież mieszanki. Przecież jeżeli spawa nie tym gazem, co trzeba, a nawet nie ma przecież nigdy czystości sto procent argonu, no to tam też jest wodór. Zakończyliśmy robotę w piątek, zaczniemy dopiero w poniedziałek. I teraz gdzie się wilgoć osadzi? W naszych wężach od gazu. Czyli zaczynamy w poniedziałek robotę i już na starcie, jak gaz wypłynie z butli przez reduktor, ładnie przejdzie przez te węże, zaciągnie po prostu ten wodór i wprowadzimy ją do naszej spoiny. Czy wiecie, co ja tutaj trzymam? No wszyscy wiedzą, drut do spawania. A wiecie, że tutaj na tym jest osadzona wilgoć, czyli nasz wodór? No i co? Trzeba to wyczyścić przed spawaniem. Jeżeli tego nie zrobisz, to wprowadzisz sobie automatycznie właśnie wodór do jeziorka spawalniczego. I już masz kolejny wodór w swojej alufeldze. A nasz wodór wygląda w ten sposób, że porobiłem dziurki i są to pęcherzyki gazowe, które są jakby uwięzione w naszej strukturze. A teraz sobie wyobraźcie takie wielkie skupiska tych wszystkich pęcherzyków i teraz co? W ten sposób obniża się właśnie wytrzymałość naszej alufelgi. Wszystkie stopy aluminium, ale odlewnicze, są trudno spawalne i nie jest tak, że dacie do pospawania alufelgę i będziecie mieć zawsze tą samą wytrzymałość, tą samą plastyczność. Nie ma takiej możliwości. Aluminium właśnie cechuje się w tym, że zawsze po spawaniu Ta wytrzymałość spada, plastyczność również i nie ma takiej możliwości, żeby uzyskać tą samą strukturę i tą samą wytrzymałość mechaniczną. Także musicie o tym zapomnieć i nawet nie łudźcie się tym, że ktoś Wam to pospawa dobrze i daje Wam sto procent gwarancji. Nie ma takiej możliwości. Możecie o tym zapomnieć i nastawiajcie się do tego, że alufelgi spawane to są tak samo dobre jak te nowe, co są w sklepie. Nie ma takiej możliwości. I teraz, żeby udowodnić Wam, że tak właśnie jest, jak mówię, wrzucam tutaj tą alufelgę pod prasę i najpierw zgnieciemy miejsce, które jest nienaprawiane, niespawane, nie ma tam żadnego, nie było żadnego tam ciepła. Ta struktura jest, powiedzmy, tak jak powinno wyglądać to, po, jak wyjeżdża z fabryki. I zobaczycie, jaka jest potrzebna siła, żeby uszkodzić tą alufelgę i później odwrotnie. Odwrócę, wrzucę, najpierw oczywiście podgrzeję ten materiał odpowiednio, żeby się nagrzał. Później zajdą w nim te wszystkie zmiany, o których mówiłem. Pochłonie to aluminium na pewno dużo wodoru, będą w tej strukturze pęcherzyki i damy to oczywiście po ostygnięciu tutaj pod prasę i zobaczycie, jak ta wytrzymałość spadnie. Sprawdzamy teraz to, co mówiłem. Dwa miejsca będą podgrzane, to trochę mocniej miejsce, to trochę słabiej, ta strona w ogóle nie będzie podgrzewana i zobaczymy, jaka będzie siła nacisku, jak się zmniejszy wytrzymałość, czy się w ogóle zmniejszy, więc zaczynamy to sprawdzać. Tutaj było mocno przygrzane, tutaj troszkę słabiej i zobaczycie, jak to się rozłoży na prasie, jaka będzie tego wytrzymałość, ile spadnie ta wytrzymałość. Dobra, tak wygląda alus po ustawieniu w prasie i teraz zadziałamy tutaj siłą. Zobaczymy, jaka jest potrzebna, ile ton jest potrzebny, potrzebny, żeby uszkodzić takie żeberko. Zakres około dziesięć ton. Żeberko jeszcze wygląda w miarę prosto i nie wydaje się, żeby było uszkodzone, także to już jest sporo.
Dobra. Coś zaczęło tutaj strzelać. Tylko pytanie co? I, i, i patrzymy. Na razie patrzymy, nic nie widzę. Jest zakres ponad dziesięć ton. Tutaj coś się uszkodziło. Już na pewno jest uszkodzenie. Miejsce, które nie było podgrzane, wytrzymało około trzynastu do czternastu ton. A teraz zobaczmy, co się stanie od tamtej strony, gdzie było wprowadzone dużo ciepła. Dobra, na razie mamy pięć ton i jest jeszcze w miarę ok. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Nie wiem, czy to będzie takie widoczne. Zobaczcie, że te żeberko tutaj, nie wiem, czy to jest tak widoczne, ale ono już się poddaje. Ono już nie ma swojej wytrzymałości i zaczyna się odkształcać. No i dobra, pierwszy strzał, nawet nie było dziesięciu ton. Widzicie, jak spadła wytrzymałość? Pierwszy strzał i już mamy dziesięć, niecałe dziesięć ton. Już był pierwszy strzał. Teraz, dobra, po, pojedziemy dalej, zobaczymy, co będzie. Dobra, drugi strzał, ale nadal nie możemy przekroczyć dziesięciu ton. Mam dziesięć ton i nie jestem w stanie dojechać do czternastu, do piętnastu ton. Zobaczcie, jaka jest różnica. To jest około jednej trzeciej zakresu wytrzymałości alufelgi. I teraz w tym, w tym zakresie dziesięciu ton, co się dzieje? To żeberko po prostu się załamuje, to zaraz Wam pokażę, ile się już odkształciło i tam już nic więcej nie będzie. Ta, ta siła nie podskoczy już nam do tych czternastu do piętnastu ton, także yy, to, co wytrzymuje, to jest około dziesięć ton i teraz to żeberko będzie się tylko poddawać. A dlaczego? Bo zostało przegrzane, ta struktura jest zmieniona, została na pewno pochłonięta dużo wilgoci, oprócz tego były, była farba na tej alufeldze, także to wszystko się wymieszało, skumulowało i jedna trzecia wytrzymałości alufelgi spadła. Nie ma już tej wytrzymałości, a zobaczcie, jak mało ciepła wprowadziłem tylko przy takim grzaniu. A pomyślcie, co się dzieje, jeżeli spawarką grzejemy Wprowadzamy dodatkowe y, pierwiastki, pierwiastki, które się nie zgadzają z tymi, co są w alufelgach. Przemyślcie sobie teraz, co to, co oznacza spawanie alufelg. Odchodzi stempel i zobaczcie, co się stało z żeberkiem. Zobaczcie teraz, jaka jest różnica. Nie wiem, czy to na P, o, widać dobrze, jest bardzo dobrze widać. Dobra, odjadę tym, niech to odejdzie. I teraz zobaczcie, co się stało z tym żeberkiem. <clears throat> Patrzcie, patrzcie, jakie jest tutaj załamanie. Jak poddało się żeberko, które zostało przegrzane. Tylko przegrzane, ja nie mówię o spawaniu. To jest drugie miejsce, które zostało podgrzane, ale w mniejszym stopniu. Zobaczmy, o ile spadnie wytrzymałość. Teraz tutaj mamy jedną tonę w tym momencie. I zobaczcie, jak to idzie. Dobra. Nie wiem, czy tak widać, ale zobaczcie, jak one się poddały. Pierwsze i drugie. Te strzały, co słyszeliśmy, to zobaczcie, że te żeberko jest pęknięte i to jest jedyne pęknięcie, które występuje na żeberku, ale jest to miejsce, które było niepodgrzane, czyli miejsce, które ma wytrzymałość, nie poddaje się, nie, nie, nie może się zdeformować. Jeżeli będziecie spawać, prostować alufelgi, to będziecie to robić systematycznie co sezon, ze względu na to, że tracą swoją wytrzymałość, a są plastyczne. Także to jest tak, że pospawasz, wyprostujesz, pojeździsz sezon i później będzie trzeba to powtórzyć. I oczywiście ten cykl się w końcu zamknie, bo będzie tak, że już nie będą nadawały się do prostowania i do spawania, bo będą pękać podczas spawania na gorąco. I najważniejsza rzecz, jaką trzeba powiedzieć odnośnie spawania. Jeżeli masz oryginalne alufelgi, to macie wysoką wytrzymałość, a wasze alufelgi nie będą się poddawały na drodze i nie będą się tak deformowały. Jeżeli kupisz spawane alufelgi, to licz się z tym, że wasze alufelgi będą plastyczne i będą się wichrowały na tych naszych polskich drogach. Druga rzecz, nie mają już takiej wytrzymałości, a wytrzymałość co najmniej spadnie o jedną trzecią, jak nie więcej. piętnaście ton i żeberko jest praktycznie nienaruszone, ale pęknięte. dziesięć ton, ale co z tego, że dziesięć ton, jak ono jest tak odkształcone, że to idzie tylko na śmieci. I na zakończenie jeszcze trzy najważniejsze rzeczy, które chciałbym Wam przekazać, bo są bardzo istotne odnośnie stopów aluminium. Pierwszą ważną informacją jest to, że stopy aluminium, które mają wysokie własności wytrzymałościowe, należą zazwyczaj do trudno spawalnych. Druga ważna informacja jest taka, że rzadko się zdarza, aby wykonać spoinę, która będzie miała własności wytrzymałościowe takie, jak dany materiał, który został poddany spawaniu.
I ostatnia informacja, bardzo ważna, jest taka, że możesz mieć stop aluminium, który był wcześniej poddany obróbce cieplnej i te własności wytrzymałościowe są bardzo wysokie. Wykonując spoinę, te własności spadną, ale może się zdarzyć tak, że znowu wykonasz obróbkę cieplną, odpowiednią obróbkę cieplną dla tego stopu aluminium i te własności wytrzymałościowe możesz poprawić, ale nigdy nie uzyskasz już tych własności wytrzymałościowych, które były pierwotnie. Dobra, i na pożegnanie pamiętajcie, że obróbką cieplną w aluminium nazywamy takie coś jak wyżarzenie odprężające, starzenie materiału albo wydzielenie dyspersyjne, ale nie ma takiego czegoś jak hartowanie. I pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli ktoś użyje słowo hartowanie w aluminium, to nie ma pojęcia, o czym mówi.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.